O. Teraz zasłoniłam ręką sam środek słoneczka, żeby tu nie wyżarło matrycy.
No.
I widać takie kółeczko dookoła słońca. Mamy już coś?
Co?
Mamy już coś?
A,
Gąbkę.
no jasne.
A kurde, nie spadnę tu? Wow. O kurka.
Widziałaś, kochaniutka, co dzisiaj ze słońcem się zrobiło?
Ale właśnie widzę.
Kół, kółeczko dostało słońce.
Kółeczko. Kochaniutki, a wiesz, jak to się nazywa? To jest efekt halo, zjawisko optyczne, czyli prościej mówiąc, światło załamuje się w kryształkach lodu tam gdzieś wysoko, wysoko. O, a ten mi lata tu po moim niebie.
Widzisz, jak młodzi to nawet nie umią się zorganizować. Kochaniutka. Muszą się dotrzeć.
No. Spytaj, gdzie im wysłać to nagranie. O. <laughs> O Jezu, nie mogę.
A, bo tu ryby się łowi, weź.
Nic się nie łowi!
Nic się nie łowi.
Dawajcie, dawajcie!
Zaraz tą syrenkę złowimy, co w kajaku jest.
Wyślę pani nagranie
A gdzie?
na Fejsa.
Wejdź na YouTubie na sześćdziesiąt plus, tak jak na samochodzie. I tam sobie i napisz, że na Bugu byłeś to.
Przez Z. Na Bugu, na Wieprzu.
Co? Na Bugu, na Wieprzu.
sześćdziesiąt plus, tak? Na YouTubie?
Tak, przez Z na końcu.
Przez, przez Z.
Przez co? A, przez Z. A, dobra!
Dziękujemy, miłego.
No miłego.
A możemy pokazać twarz?
Nie będzie widać sobie do góry.
A zresztą nie będzie widać.
Dobra, dawaj, zawracamy, już.
Ej, kochaniutka, ten z tyłu się obija cały czas. Ja widzę, ty wiosłujesz, a on nic.
Tak, ja wiem, ja próbuję zrzucić cały czas ten balast.
Ale z czego ty szczupła jesteś, to co ty chcesz rzucać? Jego wyrzuć, tak, wyrzuć go.
A nie!
No, uważajcie tam na siebie, bo, bo to są miejsca niektóre naprawdę głębokie i wredne takie.
Miłego wędkowania!
A miłego wiosłowania!
A, a gdzie macie kapoki?
Halo, gdzie kapoki są?
Gdzie kapoki?
Pod dupką!
No.
A,
To uważajcie na siebie.
do widzenia!
Widzisz, kochaniutka, to tak się zaczyna.
Tak, było podobnie.
Tak się to zaczyna.
Ale teraz wiem, kto oszukiwał. Ty oszukiwałeś.
Kochaniutka,
Zawsze mówiłeś do mnie, idź z przodu, idź, usiądź z przodu.
będę na ciebie patrzył, będziesz bezpieczna.
Ta, a ile razy chciałeś mnie wyrzucić? Za nie mówił. Fajna para.
A już, kochana, nie wracajmy do historii.
<laughs> Fajna para. Obiad. Tak, chlebek, własny wypiek, flaczki, flaczki, a na drugie? No jeszcze nie wiem. Rybka będzie, jak złapiemy. W takiej atmosferze, w takim otoczeniu. Tu gdzieś siedzi boleń. Po tamtej stronie raz się rzucił.
Wow. A to chyba kochaniutki gryz. Patrzcie. No, no, kochaniutkiego zęby takie duże. Na, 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 na. Na, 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 na. Ale fajne miejsce. Patrzcie, jaka fajna miejscóweczka. O, nie ma tu nikogo. Raz tylko podjechali. Tam daleko, daleko widać jakieś domy. Podjechali z tamtej miejscowości dwóch panów rowerami. Chyba przyjechali sprawdzić, kto co. O, jakaś mysza. Kto co i jak. Ale zobaczyli sześćdziesiąt plus i pojechali. Pogoda fajna. Teraz trochę słoneczko zaszło. Takie przymulone to słoneczko. W nocy było zero stopni o czwartej rano. Nie, w pół do piątej. W pół do piątej rano było zero stopni. Webasto chodziło. <laughs> Grzaliśmy dupki. Śpiech ptaków. Zwierzątka jakieś chodziły w nocy, słychać było. O. A zresztą zobaczcie. Obejrzcie z góry, jak to wygląda.
To co, kochaniutki? Jedziemy?
Jedziemy, kochaniutka, zmieniamy miejscóweczkę.
Jedziemy dalej.
Tak jest.
Okej. Jedziemy. Żegnamy. To miejsce fajne. Poopalaliśmy się tu trochę, pobiwakowaliśmy. Tam było nasze ognisko. Fajne jest. Kiedyś może jeszcze przyjedziemy tu, nie?
Tak.
To let's go!
Jedziemy, let's go.